Witam was, kochani, z tej planety! Wywalam wam z bani! Słuchajcie, jakie te Ateny są beautiful. Normalnie, słuchajcie, stoję sobie na ulicy, bo wychodzimy właśnie z plaży, nie? Na plaży, dupa się smaży, na plaży dziś fajnie jest. Słuchajcie, jakie na plaży są towary, ja pierdzielę, normalnie nie mogę się napatrzeć na te towary, te greckie towary, na te, wiecie, Achillesy, te, wiecie, te sresy i bidziesy i te Zeusy, srusy, nie? Ja nie mogę, słuchajcie, no takie młodziaki normalnie, jakie klaty wydepilowane, jakie poślady, ja pierdzielę, normalnie zakładam oksy, tylko zapomniałam czarnych wziąć ze sobą, tylko wzięłam takie, że przez te okulary mój stary widzi moje oczy i wie, gdzie ja patrzę. I mówi, co tak kukasz? Ja mówię, ten co nie kuka na te lafiryndy chude. Chociaż tutaj to w sumie to jestem prawie, że najchudsza, nie? <laughs> Słuchajcie, ale te dupery naprawdę, powiem wam, że te młodziaki na tej plaży to fajne te klaty, takie wiecie, oni wchodzą do wody prawie, że bez majtek, nie? Czepki na głowę, nie wiem, co to za tradycja, no ja tak na nich muszę patrzeć, tak wiecie, z przymusu, bo normalnie to nie chcę na nich patrzeć, nie? W sumie zmuszają mnie do tego, żebym sobie popatrzyła na te młode ciałka, na te młode dupery, nie? A później patrzę w boczek na starego i mówię, kurwa, stary, ty to normalnie powinieneś w jakiej orkiestrze pracować z tym bębnem, normalnie chyba ci zacznę pożyczać twój stanik. <laughs> Nie no, żartuję, takie wiecie, szmery bajery, żeby wiecie, coś zagadać do was, nie? Nie wiem, co u was słychać tam w Polish, czy tam mata śniega, czy nie mata śniega, u mnie jest po prostu dzisiaj zajebiście. Słuchajcie, ostatnio w Atenach padał śnieg, ja nie wiem, gdzie ten śnieg, słuchajcie, normalnie wreszcie mam pogodę, słuchajcie, normalnie za frekacza, no, <laughs> no to miłego dnia wam życzę, kochani. <laughs> A dzisiaj mamy piękną pogodę, jejku, ale słonecznie, ja pierdzielę, cały dzień na plaży, dupa się smaży. Tu sobie stoimy na przystanku. Dryn, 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 dryn. A co to, telefon dzwoni? Halo? Baśka? No siema. Ja w Atenach jestem, a jak ty się tutaj do mnie dodzwoniłaś? A skąd ty wiesz, że ja jestem na tym przystanku? Ja pierdzielę, Baśka, ja nie mogę, że ty mnie znalazłaś, ty to mnie wszędzie znajdziesz. Normalnie człowiek wyjechał specjalnie na urlop, żeby odpocząć od swojej psiapsi, od ludzi, a ty jak zwykle mnie dopadniesz, kobieto. Weź na kamerę na chwilę, to ci pokażę, jak zajebiście dzisiaj wyglądam. A, no tak, bo ty na stacjonarny dzwonisz, ja pierdzielę, ale akcja, słuchaj. <laughs> No dobra, to będę kończyła. No, no to buzia, no pa. To dzwoni mi się później, jak będę już u siebie w tym pokoju, no, no to pa. <laughs> Na słońce w całym mieście, nie widziałam tego jeszcze, popatrz. O, popatrz. Dryn, dryn, dryn. Halo, Baśka, ty znowu do mnie dzwonisz tutaj, słuchaj, na budkę telefoniczną, ja pierdzielę, ty jesteś dobra, słuchaj. Słuchaj, jadłaś dzisiaj te pączki? Ja jeszcze nie zażarłam żadnego, słuchaj, szukam tych pączków tutaj, powiem ci, że w tych Atenach ciężko znaleźć te pączki, są jakieś takie inne niż w Polsce, takie wiesz, podrobione, nie to co te nasze. Ty jadłaś od kogo? Od Gesslerowej? Za 18 zł? Popieprzyło cię? Za 18 zł to ja mam tutaj 5 litrów wina, nawet w ogóle się nie szczypię z tym. No, no dobra, będę kończyć, słuchaj, bo czekam na 122, jakbyś mogła mi sprawdzić w internecie, o której odjeżdża. A, nie sprawdzisz mi, nie ma zasięgu. A, dobra, no tak, bo ja nie mam internetu. No dobra, to będę kończyć, no to buzia, pa.
Potrzymasz mi?
Stary, ty jesteś normalny, na ulicy jesteśmy, ludzie są.
Saszetkę, kretynko.
A, saszeta, saszetka, no to daj. Ty stary, jaka akcja? Baśka do mnie tu na stacjonarny dzwoniła.
Gdzie? Do budki?
No tu, no do budki.
Jesteś nienormalny.
Ty jesteś normalny, jak ze mną jesteś.